26 kwietnia, sobota i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. Kochani, w tej dzisiejszej Ewangelii Markowej mamy krótki splot wszystkich wydarzeń z kilku ostatnich dni, z kilku ostatnich Ewangelii, wydarzeń, spotkań Jezusa z apostołami, wcześniej wiemy z kobietami. I właśnie jest to przytoczone. Przytoczone jest, że najpierw Jezus spotkał Marię Magdalenę dzień po swoim zmartwychwstaniu i gdy ona pobiegła oznajmić to uczniom, oni nie uwierzyli. Później Jezus spotyka w drodze do Emaus apostołów, gdy oni oznajmiają to pozostałym, oni też nie wierzą. W końcu przychodzi Jezus do pozostałych 11, ukazuje się im, spożywa z nimi wieczerzę i wtedy poznają, że jest to Pan, że Pan prawdziwie zmartwychwstał. I zwieńczeniem tej Ewangelii są słowa Jezusa skierowane do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Dokładnie tak Jezus do nich powiedział. I gdy czytam tą Ewangelię, gdy próbuję ją zrozumieć, to trochę jest to zaskakujące. Ile musiało się wydarzyć, żeby Jezus rozesłał apostołów, aby mówili o tym dalej. Co więcej, właśnie musiał się spotykać aż 3 razy z apostołami, wcześniej też z kobietami. Za każdym razem oni nie wierzyli w to, że Jezus zmartwychwstał. Musiał się z nimi spotkać osobiście i wtedy wyrzucić im ich niewiarę. Może by się wydawać, że to jest dziwny moment, żeby ogłosić, żeby powiedzieć im, aby poszli dalej, aby poszli więcej głosić. Niemniej jednak jest to bardzo mylne stwierdzenie, dlatego że jak widzimy tą zależność, oni nie wierzyli, bo nie doświadczyli obecności Pana, bo nie widzieli Go osobiście, bo znali Go wcześniej i wiedzieli, że jeśli by tak było, to by im do nich przyszedł. I co chcę przez to powiedzieć? Że często w naszym życiu też tak jest, że ciężko nam jest mówić o tym, czego nie doświadczamy. No jak możemy opowiadać coś, co inni nam powiedzieli, o czym nam opowiedzieli, ale ciężko nam o tym mówić w taki sam sposób, z taką samą radością, z taką samą prawdą, bo nie doświadczyliśmy tego. Ale gdy apostołowie już doświadczają spotkania z Panem Jezusem po zmartwychwstaniu, On im daje jasne polecenie, aby szli i o tym mówili na cały świat. Stwierdza to i wysyła ich, daje im misję, że po doświadczeniu obecności Pana, po spotkaniu z Nim, mają ogłaszać wszystkim, jaki jest Bóg, jaki jest Jezus, co się wydarzyło, co się stało. I kochani, to jest też informacja dla nas, konkretna, dlatego że każdy z nas ma jakieś doświadczenie wiary. Każdy z nas przeżywa to w inny sposób. Jedni głębiej, drudzy mniej. Jedni są bardziej religijni, inni mniej. Ale jedno nas łączy. Każdy ma jakieś doświadczenie.
I dzisiaj te słowa nie są skierowane tylko do apostołów, ale też do Ciebie, żebyś konkretnie wziął to swoje doświadczenie, tą swoją miłość Pana Boga, którą dostałeś, te swoje sytuacje, w których On już działał, to, co Ciebie dotyka, i żebyś szedł i o tym mówił głośno. <laughs> To nie jest łatwe, oczywiście, że nie jest. Ale nie bądźmy bierni, nie czytajmy powierzchownie Ewangelii. Ta Ewangelia dzisiaj jest aktualna, jest skierowana do każdego. Nie jest powiedziane tylko do księży, tylko do sióstr zakonnych, do misjonarzy. Ta Ewangelia i Słowo Jezusa jest dla każdego. Zatem słowo idź na cały świat i głoś Ewangelię jest również dla Ciebie. Bez względu na to, czym się interesujesz, jakie masz powołanie, w jakim wieku jesteś. Konkretnie dzisiaj jesteś zaproszony do tego, żeby to robić, żeby głosić innym słowo Pana Jezusa. Zatem weźmy to sobie do serca, weź sobie to do serca, zabierz te słowa, zabierz swoje doświadczenie i opowiadaj. Nie musi być od razu Kanada, czy Stany Zjednoczone, czy Antarktyda. Wystarczy, że zaczniesz od swojej rodziny, swojego ogródka, swojego towarzystwa, pracy, szkoły. Mówić i nie bać się tego, swojego doświadczenia. Świadectwo ma w sobie to, że nikt go nie może podważyć. Jest autentyczne, jest twoje, nie musi być idealne. Mów o twoim doświadczeniu, a to będzie przemieniać serca innych. Jak wiemy, tak się działo w Ewangelii, a Ewangelia jest żywa i prawdziwa i aktualna. Zatem niech tak się też dzieje w twoim życiu. Czego życzę tobie i sobie. I życzę wam również dobrego dnia. Trzymajcie się.